Zaczynamy nagrywać kolejny odcinek Odpinamy Pasy. Mam nadzieję, że nie będę plątał się w odpowiedziach tak jak plączę się czasami na boisku. Jeśli chodzi o klubowy, to pochodzę z Wielkopolski i na pewno jako, jako mały dzieciak kibicowałem Lechowi i na tym nasze stosunki się zakończyły. Nie rozwiązywaliśmy żadnych razem zagadek, więc, więc nie wiem, kto główkuje lepiej, ale nie, tak, tak na poważnie to wydaje się, że Miro chyba jest najlepszym zawodnikiem w polskiej lidze, który gra głową, a e, ja chciałbym być zaraz za nim, ale jeszcze troszeczkę pracy mnie czeka. Wszyscy się nad tym zastanawiają, ja czasami do dzisiaj mam takie myśli, dlaczego spadliśmy z Ekstraklasy, ale czasami człowiek musi chyba tak nisko upaść, żeby, żeby móc powstać na, na nogi. Mam nadzieję, że tak będzie w moim przypadku. Nie ma chyba słabych obrońców w Krakowie, powiem dyplomatycznie, bo <laughs> chyba ktoś by się na mnie obraził. Ja mogę być tym najsłabszym, ale fajnie było, jakbyśmy nie tracili tych bramek, to wtedy mogę uważać się na te, za tego najsłabszego. Właśnie sam bym chciał to wiedzieć. Ten, kto zadawał pytania, może nie zna mnie, albo zna mnie tak dobrze, bo y, tylko rude włosy mam pod pachami. No taki już jestem, nie lubię, jeżeli ktoś y, przeszkadza na boisku, a czasami sędziowie przeszkadzają. Ja nie mówię, że, że ja czasami też nie przeszkadzam kolegom, kolegom z drużyny, ale no cóż, takie życie i yy, wydaje mi się, że jeżeli yy, troszeczkę yy, impulsywnie reaguję, to też dobrze wpływa czasami na zespół, gdzie, gdzie każdy żyje, żyje tym meczem i czasami sędzia też w następnej stykowej sytuacji yy, może dwa razy zastanowi się przed podjęciem decyzji, bo, bo wie, że później będzie miał do czynienia z Rymaniakiem. Na pewno Cracovii, bo teraz gram w Cracovii, nikomu innemu nie kibicuję, ale lubię poglądać dobry futbol, nie tylko, nie tylko polski, wiadomo, polski jest najlepszy, ale ligi zachodnie też czasami, wiadomo, nie idzie na nie patrzeć, ale, ale czasami gdzieś tam zerknę i, i, i pooglądam kawał dobrej piłki. To chyba pytanie do, do kolegów z zespołu, czy mają ochotę mi dać z bani, bo, bo ostatnio byłem dość często zamieszany w stratę naszych bramek, ale mam nadzieję, że, że już teraz będzie lepiej. Szpinak, nie, żartuję. Tak w reklamie, pij mleko, będziesz wielki. Nie, ja wszystko jem, nie zwracam, yy, nie zwracałem może uwagi wcześniej, jak byłem mały, co, co jadłem, rodzice mnie karmili, a teraz, teraz tylko i wyłącznie zdrowe odżywianie i myślę, że, że jeżeli to, to będziecie yy, stosować, to może dorośniecie do moich rozmiarów.
Fajnie jest pooglądać jakichś klasowych, klasowych obrońców najlepszych klubów europejskich typu Sergio, Sergio Ramos, Pepe. Na pewno można się wiele nauczyć, ale myślę, że oni też oglądają mecze Cracovii i troszeczkę podpatrują nasze poczynania w linii defensywnej. Bardziej lubię oglądać grę Messiego, jest w stylu bardzo podobny do mnie, bardzo dynamiczny, dobrze drybluje i może dlatego. Na początku pewnie z chłopakami na podwórku, na osiedlu kopało się, nie zawsze w piłkę, ale różnymi przedmiotami, butelkami. Później postanowiłem, że pójdę, pójdę w tym kierunku, będę się rozwijał piłkarsko i postawię jednak na to, że, że chcę zostać piłkarzem. No niestety mi się nie udało, ale mam nadzieję, że wszystko przede mną. No nie wiem, jakie tam lecą. Kiedyś oglądałem na Cartoon Network Johnny Bravo. Może troszeczkę fryzura była podobna do mojej, ale kawał chłopa to dopiero był Johnny Bravo, a nie ja. Jeżeli bym powiedział prawdę, no to pewnie trener by się obraził i może zostałbym odsunięty do, do drużyny rezerw, no ale co zrobić, chcę cały czas grać i współpraca wygląda wyśmienicie, naprawdę bez żadnych e, problemów i oby tak dalej. Nawet teraz się nad tym zastanawiam, że może się nie nadaje, ale no naprawdę było, było kilka takich spotkań, na przykład mecz, w którym, w którym spadliśmy z Ekstraklasy, długo, długo o nim myślałem i naprawdę zastanawiałem się nad różnymi rzeczami, że, że może przeze mnie spadliśmy i... Ale tak mówię, często, często przychodzą takie momenty, ale, ale mam nadzieję, że, że będzie coraz lepiej. O, to bardzo mnie dziwi, że, że gram bardzo dobrze. Na razie wygląda to co najmniej prze, przeciętnie, ale fajnie, fajnie, że ktoś mnie tak ocenia, bo mało jest takich ludzi, dziennikarze. Często, często mnie bardzo lubią i po, nawet po dobrych meczach wystawiają mi noty bardzo niskie, ale już do tego przywykłem i, i może to jest dla mnie motywacja. Co do mojej dobrej gry, to myślę, że cała, cała drużyna Cracovii, jak będzie punktowała, to każdy będzie oceniał ją w pozytywnym świetle. Nie no, myślę, że to był yy, jednorazowy wyczyn w mojej przygodzie z piłką, już to się więcej nie powtórzy. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby dojść do finału, a, a, a finał to, to już taki troszeczkę inny mecz. W zeszłym roku grałem też w finale Pucharu Polski, nie udało mi się wygrać tego spotkania, ale liczę na to, że z Cracovią sięgniemy po puchar.
Krzysiu Pilarz zwrócił mi uwagę, że to pierwsze zacząłem śpiewać i teraz całe dwa tygodnie muszę przebierać się w innej szatni. Była taka sytuacja, kiedyś budzę się na szóstym piętrze w domu moim i, i naprawdę po linie wchodziły na, na balkon. Czasami mi się to udaje, no i, no i skaczą te fanki na szyję, ale już, już mam zamówione najnowsze stroje, które, które dadzą mi pewność, że, że nikt mnie nie rozpozna.